Siemanko widzowie, to jest już czwarty odcinek z tej serii. Przepraszam za to, że w tamtym odcinku nie było głosu, ale no niestety zepsuł mi się mikrofon, nie działał, nie wiem dlaczego. Gadałem, ale nie było mnie słychać. I tak umarłem w danym odcinku, niestety zdarza się. No co, zaczynamy. O, mam nowego skina. Też założyłem sobie taką pandę. Chyba okej. Mi się podoba, szczerze powiedziawszy. Założę sobie jeszcze zbrojkę, bo zdjąłem ją specjalnie po to, żeby pokazać wam skina. W tamtym odcinku byliśmy w Netherze, zdobyliśmy ponad dwa staki kwarcu. No, tu jakieś złoto, troszeczkę samorodków i jeden magmowy krem, magma cream. A nie, tu mam więcej. Okej, nie widziałem. Dobra, odłożę to wszystko sobie ładnie. Szczerze, nie wiem, co w tym odcinku mamy zrobić, ale coś się tu będzie zawsze robiło, jakiś... Coś się zawsze znajdzie. Na pewno zrobię więcej chlebków. To miałem zost-, no, farmę, chle-, farmę nie chleba, tylko krówek będę chciał na pewno zrobić. To jest pewne, że zrobię. Bo bardzo przyda mi się jedzenie, ten mięso. Bo daje to więcej i po prostu, nie wiem, po prostu daje więcej. Lepsze jest po prostu. I skóra też się przyda, bo będę chciał robić full enchant. Ups. Więc co? Tam jest krówka, o Boże, świnka, to sobie zabiję sobie ją. Dobra. Mm. Mam diamentowy kilof, ale wybrałbym się do kopalni, bo... O! Widzieliście to? Na moich oczach urosło to drzewo. Rzadko, rzadko się takie coś zdarza. Poszedłbym do kopalni, ale chyba zrobię to w następnym odcinku i zajmę się tylko kopaniem. I też przepraszam za to, że ten odcinek wlatuje w niedzielę, ale dużo problemów, wszystkiego, przepraszam was za to.
Więc w sumie też wesołych świąt wielkanocnych, bo jeśli ja to nagrywam w sobotę, to wleci w niedzielę, czyli w święta. Więc wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego wam życzę. I żeby po prostu miło byście spędzili ten czas. Śniadanie z rodziną to jedna z ważniejszych rzeczy, żeby to spędzić miłe śniadanie z rodziną. No i też prezentów młodszym widzom. Fajnych i udanych. Dobra. To sobie odłożę wszystko. To sobie przepalę. Tutaj. O, w ogóle co? Tu było sześć. sześć tego? Żelaza. O, a w ogóle, jak mam sześć... A nie, dobra. Potrzebowałbym siedem. To nie. Zobaczę, czy urosła trzcina, ale szczerze wątpię, bo nie grałem tutaj. Um. A tu tylko jedną trzcinę miałem? Tylko jedna była? Nie no, musiało być więcej. Hmm. Gdzie może być trzcina tamta? Szczerze nie wiem. Tu, no, nie, raczej nie. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma żadnej trzciny. Więc nie wiem. No, ale okej. Tu nic nie ma. Chyba dzisiaj ogarnąłbym sobie ten. W tym odcinku ogarnąłbym sobie krówki, bo mogą się przydać. Znaczy, hmm, krowy się zawsze przydają. Drewna mam dużo. Mam bardzo dużo drewna. To się na pewno bardzo przyda. Bo potrzebuję zrobić dużo płotków. Więc zrobię też dużo patyków. No, tak tyle powinno starczyć jakoś. Dobra, teraz zrobię płoty dębowe i furtkę. Dwie. Dobra. Cyk, cyk. I gdzie by to zrobić? Tutaj chyba. O, już mam jedną krowę. Szybko, krowę. Muszę, o, co ja robię? Cyk, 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 cyk.
Szybko, szybko. To nie musi być jakieś świnka. Przepraszam cię. Ale niestety przeszkodziłaś mi. Eee, cyk, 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 cyk. Szybko po pszenicę, po pszenicę, bo muszę tą krowę. Co jest? Jakie lagi? Znaczy jaki lag? Mm. No to jedna w sumie. Starczy. Byle żeby, byle żeby była w łapie. Nie. Czemu mi się to odpaliło? Halo. A, klikam to co niepotrzebne. Zjem sobie szybko. Chodź, mam. Mam pszenicę, chodź. Tak, chodź. Dobra, krowa. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. A, i było... Cyk. Mamy jedną. Nice. Przydałaby się druga. Ale nie chcę mi się specjalnie po krowę gdzieś szukać daleko. Jak się na pewno się prędzej czy później jakaś sama przybu-, ten, sama się jakaś tutaj przybulęta. O. Okej. Okay. Nie jedna, a dwie. Chodźcie. To w sumie mamy już trzy, no to super. Chciałem, chciałem tylko dzisiaj dwie, a mam aż trzy. Będę miał cztery, bo jeszcze je rozmnożę. Kurczę, git. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, bo tam zombiak jest. Szybko. Nie, dwa zombiaki. Szybko, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Krówki. Dobra. Mamy trzy krowy. Nie wyjdą, raczej nie wyjdą, trudno. Dobra, idziemy spać. Dobra, super. Wezmę więcej pszenicy. I sobie je rozmnożę. Yy, cyk. O! Dobrze, golem. Wyjaśniłeś oto tych zombiaków. Chodźcie. Cyk. I cyk. O, ty nie masz. Trudno. I co mnie bije? Szkielet. A, spadaj. I mamy cztery krowy. To bardzo dobra informacja jest. Bardzo dobra. O, tu jakieś osiągnięcie. Wyhoduj dwie krowy na pszenicy. Było słychać na pewno.
Dobra. Coś by tutaj jeszcze w tym odcinku zrobić? Chyba szczerze. Zrobiliśmy i tak bardzo dużo, bo mam farmę już w sumie gotową krów. Ona się będzie rozbudowywała, będę je ciągle rozmnażał, będzie ich coraz więcej. Na pewno. Więc co? Chyba to by było na koniec w tym odcinku. Mało zrobiliśmy, no ale i tak chyba <laughs> wystarczająco dużo. Z tego względu, że będę musiał jeszcze nagrać jeszcze jeden odcinek, bo nagram go dzisiaj z tego względu, że w poniedziałek muszę go wrzucić, a jednak wolę spędzić święta z rodzicami, z rodziną, ze, wszystki-, ze wszystkimi, niż... Kurde, to jest kolejna krowa, niż tak nagraniu. Więc co? Chyba tutaj dobiega koniec tego odcinka. Napiszcie też, ten, napiszcie w komentarzach, co możemy zrobić tutaj. Na pewno przeczytam komentarze. Piszcie. A my co? Żegnam się z wami. Siemanko, do zobaczenia. Zostawcie też łapkę w górę, suba z dzwonkiem i cześć!